Cześć! Pokażę Wam dzisiaj gitarę Artist Series Yngwie Malmsteen Stratocaster Fendera. Gitara na pierwszy rzut oka bardzo różni się od klasycznego Fendera, ponieważ ma dużo takich customowych elementów. Przede wszystkim gryf jest ze scallopingiem, grube progi jumbo są, pick-upy są zupełnie inne niż w klasycznym Stratocasterze, ponieważ są dwa bezszumowe single w pozycji neck, w pozycji bridge. Przełącznik jest trzypozycyjny zamiast pięciopozycyjnego i bezszumowe pozycje są skrajne, a środkowa pozycja jest brumiąca, bo to akurat jest odłączony środkowy pick-up ustawiony nisko, żeby nie przeszkadzał przy grze kostką. Tu gdzie się zamiata kostką, to on przeszkadza. Więc on tutaj jest ustawiony nisko, a środkowa pozycja przełącznika trzypozycyjnego jest wykorzystana do rozłączenia cewek w pick-upie gryfowym i wtedy gra jako singiel ten pick-up gryfowy. Tu są dwa DiMarzio, DiMarzio HS3 YJM. Zobaczmy bez przesteru. YJM. HS3. I środkowa pozycja, kiedy rozłączenie cewek w DiMarzio YJM gra tak jak klasyczny singiel. Na przesterze pozycja środkowa jest pierdząca. Czyli w odróżnieniu od klasycznego Stratocastera w ogóle nie mamy pozycji drugiej i czwartej, bo przełącznik jest trzypozycyjny, gdzie w klasycznym Stracie są to pozycje bezszumowe. Tutaj pozycje bezszumowe jest pierwsza, trzecia, a druga jest pierdząca. Właściwie to wystarcza.
Metalowe siodełko powoduje, że przy wajchowaniu gitara się w mniejszym stopniu rozstraja, bo się struna dobrze ślizga, zwłaszcza jak się oliwką posmaruje przed grą. Poza tym brzmienie pustej struny przypomina brzmienie struny przyciśniętej na progu. Nie tak jak w gitarze, która ma z innego tworzywa niż metal siodełko. Wysokie progi jumbo sprawiają, że razem ze scallopingiem, że w czasie gry nie dotyka się palcami podstrunnicy. <clears throat> Więc jak gdyby grasz jak gdyby mając cały czas rękę w powietrzu. Teoretycznie więc mniej siły się wkłada, żeby przycisnąć strunę do progu, więc oszczędność siły powoduje, że zyskujemy na precyzji, więc może dzięki temu można trochę szybciej zagrać. Przy podciąganiu strun scalloping powoduje, że możemy głębiej wejść palcem w podstrunnicę, więc struna stabilnie się trzyma palca, kiedy podciągamy struny. Można wysoko podciągać struny. O tercję, małą, do E, do F. Nie ma problemu. Fajne są klucze, bo te klucze typu vintage powodują, że jak się odpowiednio założy struny, to końcówka struny nie wystaje, nie kuje. Ona ją się tak do środka wkłada. To są takie klucze. Generalnie gitara jest dla dość wymagających. Jak niedbale się złapie akord, to trochę fałszuje. Trzeba uważać, bo nie masz kontaktu palca z podstrunnicą, żeby precyzyjnie akordy łapać, żeby ci się struny na boki nie rozjeżdżały, bo wtedy się fałszuje trochę.
Mostek klasyczny Synchronized Tremolo na 6 śrubach montowany. Z tyłu ma ciężkie kopyto, więc gitara fajnie się odzywa. Ma trochę sustainu. Te pick-upy DiMarzio YJM i HS3 są stosunkowo ciche, więc odpowiednio ustawiony przester overdrive powoduje, że praktycznie nie słychać momentu uderzenia kostką. Czasami na takim mocniejszym przesterze słychać, jak kostka szoruje po strunę w czasie gry. Tutaj praktycznie tego nie słychać dzięki tym pick-upom i dźwięk jest taki śpiewny, melodyjny, słodziutki. Bardzo fajny jest potencjometr.
Trzeba trochę na niej pograć. Ja jeszcze jej nie czuję, bo ją dopiero wziąłem do ręki. Ale jak się człowiek rozegra, poczuje, będzie miał to wyczucie, żeby tam trafiać w struny, żeby struna nie spadała z gryfu. Generalnie gitara jest dobra, da się na niej poświrować i ładnym dźwiękiem gra czytelnym przy szybkiej grze, nic się nie zmula. Wszystko słychać. Dobra, starczy. W sumie z deski gitara.
Z deski gra gitara bardzo taką selektywną, przyjemną, szlachetną szklaneczką. Z taką jasnością z klonowej podstrunnicy, ale brzmienie tej gitary, mimo że to jest Artist Series, czyli wersja niby troszkę wyższa, stopnie wyższa od American Standard, to z deski właściwie gra tak jak American Standard, więc nie ma co oczekiwać od tego, że gitara będzie miała sygnał z deski lepszy niż American Standard, tylko po prostu jest inna, inaczej wykończona, skonfigurowana do specyficznego stylu gry. Ja troszkę na niej pogram, jak ją będę lepiej czuł, to coś bardziej sensownego spróbuję rzucić na tej gitarze. Pierwsze wrażenie jest bardzo dobre. No dla mnie oczywiście wadą jest to, że progów jest 21, a nie 22. Ja przyzwyczajony do gry na 22 progach, gdzie w górnych pozycjach sobie pozycja liczę od końca, to mi się wszystko pierniczy. No ale trudno. Dobra. Dzięki za odwiedzenie mojego kanału. Gitarę jak najbardziej polecam. Bardzo pozytywne zaskoczenie na plus. W gitarze zmieniłem tylko płytkę na taką grubszą, bo była taka cienka. Nie wiem, może to siła sugestii, może coś. Wydaje mi się, że ta grubsza płytka i grubszy neckplate w jakiś sposób mniej wgniata dziury w korpusie, może bardziej szanuje gitarę, może nie wiem. Zmieniłem już. Szkoda taka niepoobijana, szkoda by ją było zniszczyć, muszę na nią uważać. Wszystkie gitary mam poobijane, ta jedna będzie ładna. Dobra, na razie dzięki za odwiedzenie mojego kanału. Cześć.